Hej, witajcie na kanale Laura Vlog. Dziś pokażę, jak robię moją ulubioną kawę mrożoną. Jedziemy. Będziemy potrzebować łyżkę dużą, kubek, niezależnie, szklankę, <laughs> ojej, szklankę niezależnie jaki rozmiar. Będziemy potrzebować cukier, mleko oraz kawę. Bierzemy szklankę, bądź kubek, jak to woli. Oczywiście też szklankę. Ja zawsze daję jedną łyżkę kawy. Później daję trzy łyżki cukru. Trzy łyżeczki, przepraszam. I oczywiście zabezpieczone mleko. Mam nadzieję, że nie rozleję. To by było co? Tak. <laughs> Tego nie chciałam. Dolewam trochę mleka, żeby zrobić te, taką piankę trochę. I mieszamy. I tak mniej więcej konsystencja wygląda. Nie wiem, czy widać. I później dolewamy do tego jeszcze mleko. Można tam też dodać lód, jak kto woli. I to jest moja ulubiona kawa. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ciao!